Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wróżbita Artemis i dzisiaj mam dla was recenzję kolejnej e, talii kart wyroczni. Tym razem przyjrzymy się mądrości wyroczni. Zanim przejdziemy tutaj do, do podglądu na mój magiczny stół, pozwólcie, że powiem wam parę słów o sobie. Mam na imię Wojciech, kartami zajmuję się od jedenastego roku życia. Moim głównym narzędziem pracy są karty Tarota, a dodatkowo wspieram się numerologią, wahadłem oraz kartami wyroczni, a także kartami anielskimi. Wykonuję także rytuały oraz oczyszczenia szeptuńskie, więc jeśli ktokolwiek z was byłby zainteresowany moimi usługami, to wszystkie potrzebne informacje znajdziecie poniżej w opisie pod filmem. Dobrze, moi drodzy, w takim razie ja nie przedłużam, przechodzimy na mój magiczny stół. W ruch idą czerwone magiczne nożyczki i już otwieramy pudełeczko, gdyż talia do mnie przyszła całkowicie nowiutka i e, będę ją oglądał tutaj z wami. O, dobrze. Okej. Jestem bardzo ciekaw wielkości tych kart, wiecie? Bo w poprzednich tutaj filmach oglądaliśmy, prawda, mm, zarówno wyrocznie jednorożców, wyrocznie duchowych zwierząt, no a teraz mamy mądrość wyroczni, więc tym bardziej jestem tutaj ciekawy, jak rozmiarowo te karty będą się prezentować. O, dobrze. Ponieważ wszystkie te trzy talie wyszły w jednym czasie. Dobra, ja sobie tutaj odłożę na bok folię. Mamy Colette Baron Reid, to jest ta sama autorka, która też wykonała zresztą em, wyrocznie duchowych zwierząt, mądrość wyroczni, książka i pięćdziesiąt dwie karty. Tak wygląda przód. Bardzo jest taki mm, pociągający, że tak to ujmę. Tak wygląda przód właśnie pudełeczka, tak wygląda góra. Mądrość wyroczni, każdy z boków. Mamy też tutaj przykładowe karty. I tak wygląda spód, synergia, oczywiście wydawnictwo i kod kreskowy. E, też o tym wspomnę, a co tam. E, dobrze, moi drodzy. E, dlaczego się tą talią zainteresowałem? To już może za chwilę tutaj em, zobaczycie lub połączycie kropeczki tutaj w całość. E, Colette Baron Reid po mistrzowsku połączyła elementy tradycyjnego tarota z różnymi starożytnymi narzędziami wróżbiarskimi, tworząc święty system komunikacji mądrość wyroczni. I w sumie już w tym pierwszym zdaniu macie to, dlaczego mnie ta karta tak mocno pociąg... dlaczego mnie ta talia tak mocno tutaj pociągnęła za sobą. Ponieważ No właśnie, moim głównym narzędziem pracy, tak jak też wspominałem, są karty Tarota, więc jestem bardzo ciekaw, jak tutaj znaczenia tychże kart mogą być przedstawione, mogą się jakby zawierać w każdej z tych kart tutaj. Dlatego też będzie to talia, z którą na pewno będę chciał popracować przez dłuższy czas. Także zobaczymy, co, co z tego tutaj wyjdzie. Wyrocznia, której oblicze widzisz na każdej karcie, pośredniczy w komunikacji między tobą a duchem i odsłania ci twoje przeznaczenie. Ta talia złożona z pięćdziesięciu dwóch kart oraz przewodnik pomogą zinterpretować przesłania dotyczące różnych aspektów twojej podróży dzięki dwustu pięćdziesięciu znaczeniom opowiadającym o nieograniczonej liczbie okoliczności. Ilustracje zwierząt, elementów przyrody oraz potężne symbole przemówią do ciebie tak głęboko, że możliwy stanie się ujmujący dialog o twoim życiu. Wyrocznia czeka, aż nawiążesz z nią kontakt, by uzyskać, by uzyskać odpowiedzi na pytania i poznać drogę do spokoju, celu, dostatku i miłości. Także tak, moi drodzy. Dobrze, ja nie przedłużam, otwieramy już tutaj to pudełeczko. Sezamie, otwórz się. <gasps> Jakie to śliczne! Jeju, patrzcie na to. Raz, że tutaj e, pięknie się prezentuje mm, środek tej górnej części pudełeczka. Pudełeczko jest sztywne, twarde oraz solidne. Mm, ale patrzcie na to. No, czy to nie jest śliczne? Ta taka dekoracja wokół, fantastyczne. Nie wiem, kto na to tutaj wpadł, ale wielki plus. Wielki plus. Mówię to jako osoba pracująca przy, przy, przy grafikach różnego typu. Także ogromny szacunek i naprawdę mi się podoba ten pomysł, żeby zawrzeć coś takiego tutaj wokół. Fajnie to wygląda. Dobrze, kochani, mamy tutaj książeczkę. A, czyli dobra, to już, już nam się tutaj kwestia z rozmiarem kart wyjaśniła. Tak wygląda książeczka. Od książeczki sobie najpierw zaczniemy, kochani. Mm, tu, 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 tu. Poprzednio zaczynałem od tyłu, to może teraz zacznę od przodu, co? Spis treści. <laughs> Nic zaskakującego. E, kilka słów o kartach, mądrość wyroczni. E, I tutaj mamy po kolei każdą z kart omówioną. Myślę, że dosyć szczegółowo zresztą. O ilustratorce, o autorce.
To, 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 Wyspa Skarbów. Jak widzicie, mamy podstawowe znaczenia, przesłanie wyroczni, relacje, związki, pomyślność, przesłanie ochronne, więc też bardzo fajna talia, właśnie taka typowo wróżebna. Jeśli ktoś na przykład niekoniecznie, jeśli, jeśli z kimś niekoniecznie tutaj rezonują na przykład karty Tarota, to myślę, że z takiej wyroczni byłby akurat zadowolony bardzo. Um, Także tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj sprawa w książeczce. Też bardzo fajny układ, jeśli chodzi o omawianie tego wszystkiego, ponieważ mamy wizerunek karty, co prawda czarno-biały, niestety. E, wymienianie się prezentami, podstawowe znaczenia, tutaj numerek samej karty, tak. Mm, także bardzo fajnie jest to też graficznie tutaj ułożone. E, I akurat w tym przypadku, no, z tą książką warto by się było zaznajomić albo zaczynając pracę z tymi kartami, mm, albo przed właśnie podjęciem tej, tej pracy, tak? Czyli albo książka z kartami, albo najpierw sama książka, a potem karty. No to już jakby zależy, to już jakby za, to jest indywidualna kwestia i to zależy od każdego. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy już do kart, co? Przechodzimy do tych kart naszych wspaniałych. Karty są oczywiście owinięte folijką. Tak wygląda spód dolnej części pudełeczka. O, żeby tak ładnie tutaj wyglądało. O, fantastycznie. Dobrze, zdejmiemy tą folijkę na bok. Karty, karty, karty. No, rozmiarowo, moi drodzy, to już Wam pokażę różnicę. Rozmiarowo e, takie same jak wyrocznia duchowych zwierząt, czyli są mniejsze od wyroczni jednorożców. Te talie się pojawiły w takim samym czasie. Zresztą karty mądrości wyroczni, one są też zresztą em, śliskie. Tak. Mm, one nie są matowe, tak jak na przykład Tarot Światła Cienia, tak jak wyrocznia tutaj jednorożców. E, są tak śliskie jak na przykład Tarot Snów, jak pozłacany Tarot Królewski. E, I jeżeli chodzi o grubość kart, to też odnoszę wrażenie, że, ta, że są cieńsze odrobinę od, od wyroczni jednorożców. Także o tym też chciałem wspomnieć, jeśli ktoś nie widział poprzedniej, poprzedniego filmu odnośnie wyroczni duchowych, odnośnie wyroczni duchowych, tak? Jeszcze chwilkę. Wyrocznia duchowych zwierząt, właśnie tak, musiałem sobie nazwę przypomnieć, bo trzy talie przyszły mi w tym samym czasie i już się zacząłem gubić. Dobrze, moi drodzy. Boki tutaj talii są ani nie pozłacane, one są takie białe, bialutkie, jak w typowej takiej talii kart do gry. E, chwilę tutaj też poświęcimy rewersowi. Dlaczego? Ponieważ mamy ten sam wizerunek, który jest e, na, na pudełeczku tutaj, ale też mamy wokół, może to zauważycie, e, napis pytaj i odkrywaj. Też bardzo fajny trik, też mi się to podoba. Pytaj i odkrywaj, czyli jakby też tutaj właśnie odnośnik do tego, że może to być talia jak najbardziej tutaj wróżbiarska. Zresztą jak każda, no każdy ma tutaj indywidualne podejście do danej talii, ale tutaj aż to jest bardzo mocno zaznaczone. Nie dość, że nawiązuje to w jakimś tutaj stopniu do kart Tarota, to jeszcze tutaj też mamy mm, takie, takie, mm, taką przesłankę na ten temat. Zresztą w podręczniku też były podstawowe znaczenia, no i potem to wszystko też rozpisane i, mm, i wyszczegółowione. Dobrze, kochani, mamy pięćdziesiąt dwie karty do obejrzenia, więc bierzemy się do pracy. Także zaczynamy od karty Yang. Mamy teraz kartę Yin. Mamy teraz kartę Między Światami. Pięknie nam nawiązuje do karty śmierci, moim zdaniem. Siła wyższa. Osierocony, niczym karta pustelnika. O, i mamy ten motyw, który jest wokół też pudełka tutaj. Nie dla ciebie. Wypłynąć w morze. Oj, powiem wam, że to będzie chyba talia, której poświęcę dużo czasu. Która jakoś mnie tak pociąga, bo ponieważ nie jest ona oczywista i chciałbym rzeczywiście się tutaj z nią zaznajomić, bo jest bardzo ładnie, jest bardzo ładnie w ogóle, mm, te wizerunki są piękne, przejrzyste. Takie właśnie, jak dla mnie, typowo tarotowe. Także to też jest właśnie taka fajna, fajna alternatywa do kart Tarota. Plemię, Wyspa Skarbów, Niedokończona symfonia, zgodnie z zasadami. Zasady tutaj, nie wiem, czy to też widzicie, mamy tutaj mm, pod tym piaskiem jakby szachownicę, taki wzór z szachownicy. Wiatr przynosi zmiany, na rozstaju dróg, prawdę mówiąc, wiadomość w butelce, wszystko co się świeci, Mojry. Szczęśliwy zbieg okoliczności. Fajna karta, co? Elastyczny, niczym głupiec tarotowy. Wyobraź sobie. Zrób porządek. Błogosławiony. Spokój. Czas na drzemkę. Kręcenie się w kółko. Jest to ten sam wizerunek, który mamy tutaj na, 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 na pudełeczku oraz na książeczce. I też ten sam, który jest tutaj z tyłu, na rewersie. Ogrom szczęścia. Wymienianie się prezentami. Jaki słodki kiciuś. Jeju, kocham koty. O Boże, jaki piękny jest. A ja mam słabość do kotów. Klocki. Lecimy dalej. Nie zatrzymujemy się. Klocki. Oddychaj. Tik-tak. Dlaczego? Tu i teraz. Chaos i konflikt. Wsparcie. Lojalne serce. Ale to pięknie wygląda, co? Staj na krawędzi. Niekończąca się opowieść. Bądź fair. Nowe życie. Zresztą widzę, że ten motyw tutaj u góry we większości kart się pojawia. Współtworzenie. Bratnie dusze. Rąb drewno. Dogłębna wiedza. Myśliciel. Pora w drogę. Regeneracja. Bardzo fajny wizerunek tutaj tej karty. Bardzo mi się podoba. Taki jednocześnie mroczny, a jednocześnie dający mm, nadzieję jak dla mnie. Dotrwać do końca. Przygotowany.
Obserwator. Nie ma jak w domu. Też bardzo fajna karta. Mlekiem i miodem płynący. Czy to jest słoń? Tak, to jest słoń. I ostatnia karta, naprawianie. No powiem wam, bardzo mm, intrygujące są te karty, bardzo pociągające na pewno, dla mnie przynajmniej. Jest to talia, tak mi się wydaje, której trzeba będzie poświęcić rzeczywiście trochę czasu, żeby się z nią, żeby się z nią zaznajomić, żeby ją też tak wyczuć, co dana karta może nieść ze sobą. Dlatego też w tym przypadku myślę, że chociażby zaznajomienie się z takimi słowami kluczowymi tutaj w tej książeczce tu y, będzie, mm, będzie no nie, niezastąpione jednak, żeby też trafnie tutaj interpretować te znaki. Ale też myślę, że, tą, że te karty też da się w jakiś sposób tutaj intuicyjnie poznać, intuicyjnie wyczytać. Um, także myślę, no chciałbym z tą talią rzeczywiście tak troszkę dłużej popracować. Co wy myślicie na temat tej talii? Czy na przykład was zainteresowała, czy jakby nie jest to do końca wasz świat i jeszcze nie pociąga ona was tak mocno za sobą? Chyba jedną z moich ulubionych kart tutaj jest ta karta Między Światami oraz ta, na której było to drzewo i ta lawa. Taka lawa, czekajcie, ja to znajdę. O, regeneracja właśnie. To to są takie moje faworyty na ten moment, na ten czas. Zobaczymy, jak będzie potem się to zmieniać. Um, także cóż, moi drodzy, ja wam bardzo z całego serducha dziękuję za uwagę. Jeszcze zobaczymy, jak się te karty tasuje. A, dosyć fajnie, dosyć spokojnie. Zresztą tak samo jak wyrocznia tutaj duchowych zwierząt. Jest dobrze, kochani, jest dobrze. Karty się nie sypią, nie są one na tyle śliskie, żeby się wysypywały nam z rąk. Ale jeszcze zanim się z wami pożegnam, no właśnie, dla tych osób, które dotrwały tutaj do końca tego filmu i które zdecydowały się go obejrzeć, mam pewien surprise, mam pewną niespodziankę. Przetasuję teraz talię, wybiorę dwie karty, wybierzecie sobie jedną z nich i to będzie teraz przekaz na ten czas, na ten moment, w trakcie którego zdecydowaliście się obejrzeć ten film. Przekaz, przekaz. Także takie małe wybierz kartę sobie tutaj zrobimy, taką wersję mini.
Dobrze, pierwsza karta i druga karta. Jak ja dawno nie miałem takich małych kart w rękach, wiecie? Jestem przyzwyczajony jakoś do pracy z dużymi kartami. Eee, przez to też jakoś, nie wiem, no, kwestia chyba przyzwyczajenia tutaj się uruchamia. Dobrze, moi drodzy, macie do wyboru kartę numer jeden, kartę numer dwa. Jeszcze tutaj dam na nie kamyczki, kryształy, minerały. Tutaj mamy chalkopiryt, tutaj mamy kwarc różowy. Wybierzcie sobie tą kartę, która Was bardziej pociąga. Macie na to chwilkę. I ja przy pomocy książki tutaj jakby odczytam Wam znaczenia danej karty na ten moment, na, na ten czas. Chyba że też coś uda mi się tutaj intuicyjnie samemu wyczytać, coś mi się tutaj da we znaki, że, że też będę Wam mógł coś dorzucić też od siebie. Także powtarzam, karta numer jeden, karta numer dwa, chalkopiryt, kwarc różowy. Jeśli ktoś się tutaj na przykład bardziej sugeruje minerałami, kryształami, to też jak najbardziej może. Dobrze, zacznijmy sobie w takim razie, mam nadzieję, że już każdy tutaj podjął decyzję. Zacznijmy sobie od karty numer jeden. W tym przypadku nie wybrałem żadnej, jakoś tak intuicyjnie się tutaj wstrzymałem. Karta spokoju, myślę, że ona tutaj sama mówi za siebie, ale oczywiście przeczytam Wam, moi drodzy, znaczenie tutaj z podręcznika, który jest do tej karty dołączony. Spokój. Podstawowe znaczenia, niczym nie uwiązany, całkowita akceptacja. Przesłanie wyroczni, nie ma nic lepszego niż spokojny umysł, spełnione serce, brak niedostatku i satysfakcja duszy. Całkowita akceptacja to jedyna droga do spokoju. Wszystko w twoim świecie jest dokładnie takie, jakie powinno być. Harmonia jest piękna, ciesz się nią. I tutaj oczywiście dalej mamy to jeszcze rozbite na, na kwestie relacyjne, na kwestie pomyślności, czy też przesłanie ochronne. Natomiast na tym przesłaniu wyroczni bardziej się tutaj chciałbym skupić. I teraz mamy czas na drugą kartę z kwarcem różowym. Jest to karta Yin, czyli karta numer dwa. No to patrzcie, od razu mi tutaj wyszła. Kobieca zasada otwartości, pozwolenie komuś innemu zrobić pierwszy krok, zbieranie informacji i przyjmowanie wskazówek, sztuka świadomego przyzwalania, przesłanie wyroczni. Jest to czas wykalkulowanej otwartości, kiedy z wdziękiem czekasz na to, co nadchodzi, gotowy przyjąć to, gdy się już pojawi. Yin nie obejmuje zamrożonych snów ani nawet odpoczywania, ale raczej świadome pozwalanie rzeczom płynąć do ciebie, gotowość na otrzymanie nagrody, która zostanie ci wręczona. Oznacza ona wrażliwość, gdy uważnie studiujesz działania innych i zastanawiasz się, jak wpłyną one na ciebie i na to, co twoje. Pamiętaj, musisz zrobić miejsce na pojawienie się cudów. Daj się kształtować, a nie kształtuj. Wtedy zobaczysz, jak szybko spełnią się twoje sny.
I tutaj też ponownie w tym, w tej książeczce mamy jeszcze rozbicie na relacje, związki, pomyślność oraz przesłanie ochronne. Ale też na tym przesłaniu tutaj, na tym przesłaniu e, tutaj wyroczni chciałbym się skupić i patrzcie, jak też to pięknie jest fajnie tutaj skomponowane. Zupełnie nie wiedząc, dałem tutaj kwarc różowy, a tutaj chalkopiryt. Fajnie nam się to tutaj komponuje i dopełnia. Dobrze, moi drodzy, ja Wam jeszcze raz z całego serducha dziękuję za spędzenie wspólnie ze mną czasu na obejrzenie tejże recenzji, czy też prezentacji tej talii, jak to woli. Zachęcam Was bardzo serdecznie do dołączenia do grona moich subskrybentów, do dania łapki w górę pod filmem. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy ta talia tutaj przykuła w jakiś szczególny sposób Waszą uwagę, czy się na nią zdecydujecie, czy też nie, lub na przykład jaka jest Wasza tutaj ulubiona karta. Także jestem naprawdę tutaj otwarty na dialog z Waszej strony. Także z pewnością będę czytał Wasze spostrzeżenia i Wasze opinie na temat tejże talii. No i zapraszam Was także do śledzenia mojego kanału. W... Widzimy się tutaj w, na programach live we wrześniu obecnie, czyli w czasie, kiedy się ten film pojawia aż dwa razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie potem. Także zapraszam do zagoszczenia chociażby na chwilę, ponieważ mamy fantastyczną, ezoteryczną społeczność u nas, u mnie na czacie. Także cóż, moi drodzy, ja dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę, pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się cieplutko i na razie. Żegnam się z Wami, Arti. Cześć.